Odrzucanie obornika Zetorem. Znowu, kurde, chyba ojciec nie wie, jak tego tura obsłużyć się nim, kurde, do cholery, bo nic. No, guzik naciśnij! Naciśnij guzik, mówię, i wyjdzie, a nie! O. Nareszcie trochę odgarnął, nareszcie, kurde bele. No, że muszę awaryję ten gnój wywalać, kurde mol, ten leń mi nie chce nic pomagać, nygus jeden i koniec. To sam muszę wywalać, kurde, ręcznie. Pójdzie co turem jeszcze odwali, a ten nygus siedzi, kurde, tylko w chałupie na dupie leń. Pozdrawiam widzów.